To będzie hit.
Wyjątkowy czas w Bydgoskim Ogrodzie Zoologicznym.
Tego nie możecie przegapić.
Polskie Radio P I K.
Przedstawiamy Państwu najmłodszego mieszkańca myślęcińskiego zoo.
Młody samczyk niali grzywiastej imieniem Nelson.
Niala grzywiasta to antylopa.
Tak, to afrykańska antylopa. No tutaj obserwujemy maluszka, jeszcze bardzo nieśmiały. No pierwszy raz ma przyjemność gościć w swojej stajence.
Ma tydzień.
Ma tydzień, ma tydzień. Kogoś spoza ogrodu zoologicznego.
A to jego najbliżsi, prawda?
A to mamusia imieniem Nelly i ten wspaniałymi rogami to tatuś imieniem Gabon. Tatuś jest około czteroletnim samcem, który przyjechał do nas z Chorzowa, z ogrodu zoologicznego, a Nelly jest tak dziewięcioletnią mamą, która jest naszą mieszkanką.
Proszę, jaki tata dostojny, przystojny.
Niale są oczywiście roślinożerne. O, tu siostrzyczka, siostrzyczka.
A to? Tak, jeszcze jeden członek rodziny. <laughs>
To ośmiomiesięczna siostra Nelsona, Nirwanka.
Co jest przysmakiem antylop?
Przede wszystkim pokarm roślinny. Liście drzew potrafią stawać na dwóch kończynach, żeby sięgnąć te pyszniejsze z wyższych gałązek. Natomiast w naszym ogrodzie zoologicznym szczególnie upodobały sobie tutaj jarmuż. Widzimy, jak chrupią z apetytem, ale też bardzo lubią cykorię.
Wiedzą po prostu, co zdrowe. A kiedy przyszedł na świat Nelson?
O, Gabon.
Mówiliśmy, że w ubiegłym tygodniu to były wyczekiwane narodziny, czy niespodzianka?
Zawsze oczekujemy narodzin maluszków, staramy się obserwować zwierzę.
I kontrolować.
Widzieliśmy, że samica jest w ciąży. Teraz obserwujemy zachowanie samca, który próbuje tutaj wyszukać lepszych listków. No niestety tak, nie, nie, dla siebie, dla siebie.
Dla siebie czy dla <laughs> żony?
Tutaj jednak pojawia się osobniczy egoizm. No mamy zimę, więc te listki są takie troszeczkę wyschnięte, ale...
Nelson przyszedł na świat w nocy?
Nie, Nelson przyszedł na świat do, dokładnie o godzinie czternastej trzydzieści, co się bardzo nam wszystkim podobało.
Środek dnia to był.
Tak, bo mieliśmy dyżur do godziny piętnastej, więc zdążyliśmy powitać maluszka. Oczywiście wtedy się dłużej z nim zostaje i, i, i to jest taki bardzo szczęśliwy czas.
Ale to coś już zwiastowało tego dnia, że, że, że może to będzie dziś ten szczęśliwy dzień?
A tak, o, oczywiście mamusia się pokładała, widać było, że już y, y, akcja porodowa się rozpoczyna, także wszystko spodziewane, poszło gładko. Mamy.
Młode rodzi się samo, czy trzeba pomagać w jakiś sposób?
Nie, nie, zawsze staramy się, żeby matka natura zrobiła tutaj jak najwięcej, bo jest to mniej stresujące dla zwierząt, zatem poród odbył się absolutnie naturalnie, no może poza tym, że troszkę pod okiem pielęgniarzy i oczywiście w bezpiecznej, ciepłej stajence.
Ma.
Te stajenki są ogrzewane.
A ile waży taki noworodek, pani doktor?
To są małe zwierzęta, aczkolwiek Nelson jest wyjątkowo duży, więc no jest około trzech kilogramów.
Polskie Radio P I K.